Hej, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii zatytułowanej The Survival in the Sky. E, serię tę oczywiście poprowadzę e, wspólnie razem z Evilem. Cześć, Evil.
Cześć.
E, no i cóż, może opowiesz nam e, co nieco o tej e, mapie, gdzie my w ogóle jesteśmy, co tutaj się dzieje i co będziemy e, tutaj robili.
No to po pierwsze możemy au, powiedzieć, że jest to mapa właśnie w niebie, jak sama nazwa mówi i na to wskazuje. Kolejną rzeczą, jaką mogę też tutaj powiedzieć, to, że mapa jest naprawdę przeepicka i wydaje mi się, że naprawdę będzie o wiele dłuższa niż Melon Survival.
E, dokładnie, bo jest to taka, e, jest to seria, która po prostu e, zastąpi Melon Survival, która niestety e, dosyć szybko się skończyła. Mam nadzieję, że, e, że ta mapa również wam się spodoba. E, powiemy wam, że troszeczkę e, długo ją szukaliśmy niestety. E, nie było nic ciekawego, ale na szczęście Evil tutaj e, znalazł tę mapę. Bardzo mi się spodobała, tak więc e, cóż, nagrywamy z niej w tej chwili. E, jak widzicie, mamy tutaj również tablicę z zasadami. E, przygotowaliśmy ją sami, nie było tutaj tych zasad, także e, może Evil teraz zapoznasz e, nas z nimi.
Dobra, pierwsze, znajdź wszystkie ukryte osiągnięcia. Drugie, stwórz trzydzieści dwa bloki arbuzów. Trzecie, stwórz trzydzieści dwa dynie. Czwarte, stwórz sześćdziesiąt cztery stone brick. Piąte, stwórz dwupiętrowy dom z drzewa, kamienia, stone bricka. Szóste, stwórz sześćdziesiąt cztery sztuki szkła. Siódme, stwórz pułapkę na potwory. Ósme, znajdź The Legendary. Dziewiąte, stwórz łóżko. Dziesiąte, stwórz wędkę, bla bla bla. Jedenaste, stwórz złote jabłko. Dwunaste, e, stwórz zbroję z łańcucha. Kurwa, ile tu jest tych stwórz. E, trzynaste, zdobądź dwadzieścia dwa bloki obsydianu. Czternaste, zdobądź piętnaście bloków glowstone'a. E, piętnaste, znajdź sześćdziesiąt cztery sztuki netherwartów. E, szesnaste, handluj z N P C. Siedemnaste, stwórz kamienny dom w Netherze. Osiemnaste, znajdź ukryty grobowiec. Dziewiętnaste, stwórz farmę zboża. No i dwudzieste, e, zdobądź sześćdziesiąt cztery sztuki zboża.
Dokładnie, tak więc jak widzicie dwadzieścia zadań. Evil tutaj się zmęczył, także odpocznij chwilkę. E, no i cóż, tutaj mamy jeszcze takie tabliczki. E, Welcome to Survival in the Sky, czyli e, witamy na tej mapie. E, wersja jakaś dwa trzy. Mapa została stworzona przez Danish Jumpera. E, nie wiem, czy ma on kanał na YouTube jeszcze, szczerze powiedziawszy nie sprawdzaliśmy. E, mamy tutaj takie podstawowe zasady. E, turn clouds off, o, to ja muszę wyłączyć, bo mam...
Ja wyłączę później.
E, bo mam, mam, mam. Zapomnisz.
Chmurę.
O, czekaj, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
No właśnie, dlatego powiedziałem, że to wyłączę później.
E, <laughs> czekaj, czekaj. E, other... Dobra, nieważne, ja też wyłączę później. E, play on easy, e, hard, czyli mamy tutaj do wyboru. Na jakim my gramy teraz, Evil?
Chyba na easy albo na peaceful. <laughs>
<laughs> Na pewno, dobra. E, You are not allowed to build another portal, czyli nie możemy tworzyć e, portalu do Netheru. E, jest on po prostu tutaj e, gdzieś e, ukryty. E, You are not allowed to destroy down e, in storyline hall, e, czyli nie możemy niszczyć chyba nic w tamtym pomieszczeniu, do którego zaraz przejdziemy. E, I you are e, Na, you are now, you are now allowed to destroy in the heaven. Chyba not tam powinno być. E, czyli, że nie możemy niszczyć e, w niebie.
No dobra.
Także okej, zobaczymy, jak to będzie. E, no i z...
Sitr0x, czekaj chwilę.
Mhm. Dzięki.
Dostajesz obrażenia, czy regenerujesz się szybko?
Tak, dostaję. No, dostaję, ale też, no to patrz.
Hem. Chyba nie ma Peacefula, dobra, jest spoko.
No chyba nie.
Nie, chyba jest.
Nie, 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 raczej nie ma, stary. Dobra, nieważne. Czekaj, są potwory?
No właśnie, na Peaceful za szybko nam się H P regeneruje. Wydaje mi się, że...
Myślisz?
No i poza tym, że nie tracimy teraz głodu, nie? Chyba jednak trzeba się przełączyć na easy.
A. No ch- chyba jednak, albo ja bym nawet dał na normal.
No to dobra. To co, cięcie?
Okej. Dobra, krótkie cięcie i, i zaraz wracamy. E, Okej, tak więc już jesteśmy. Okazało się, że e, był peaceful, także e, Evil tutaj zawinił, hehe. Giń, giń! Okej, także e, gramy w tej chwili na normalu, żeby nie było też jakoś za łatwo ani e, za trudno. E, I co, Evil, może zejdziemy teraz do tego tajemniczego pomieszczenia tutaj, e, które mamy.
No to schodź.
E, Jest tutaj bowiem historyjka, e, ta mapa posiada własną historię, e, zaraz was z nią zapoznamy. Jest tutaj e, historia w języku angielskim oraz historia w języku polskim, e, po prostu sami ją prze-, e, przetłumaczyliśmy, tak więc ja teraz e, wam ją może szybciutko przeczytam. Wszystko zaczęło się spokojnego lata tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy bowiem ożeniłem się z cudowną kobietą o imieniu Mary. Przenieśliśmy się do nowego domu, wówczas zacząłem pracować jako górnik, więc mogłem nieco zarobić, by spełnić moje marzenia. Po pięciu latach zacząłem pracować nad nowym pojazdem. Został nazwany powietrznym podróżnikiem, co znaczyło, że mogłem nim latać, e, że mogłem nim latać. Gdy ukończyłem budowę, poleciałem w dal z moją żoną. Po piętnastu dniach zobaczyliśmy tą wyspę i zbudowaliśmy tutaj dom. czterdzieści osiem lat później czuliśmy się coraz gorzej i wiedzieliśmy, że nie pozostało nam zbyt wiele czasu. To było moje marzenie, udało mi się je spełnić. Swoje życie zapamiętam jako coś pięknego. Tak więc to jest właśnie ta historyjka. E, troszkę, troszkę, mm, troszkę, troszkę, e, musieliśmy ją...
Nudna. <laughs>
<laughs> Musieliśmy tutaj dosyć e, długo tłumaczyć, zajęło nam to jakieś, nie wiem, piętnaście minut, bo e, nie mieściły się wyrazy na tych tabliczkach i tak dalej, ale w końcu się e, jakoś udało. Okej, mamy tutaj początkową skrzynkę e, i Evil już tutaj mi ukradł itemy, niektóre.
Nie, ja nie.
Od, oddawaj, oddawaj to, co tutaj było.
Czekaj. E, stworzysz crafting table i zup zrobię zupki.
Okej, dobra. E, tak więc ta, co tam było? Drewno, tak? I tak dalej.
No, dziesięć sztuk drewna i syf.
Okej, ja mam, mam tutaj, e, mam tutaj info jakieś, e, książeczka, uwaga. Welcome, this is a custom survival map made by Danish Jumper. Uh, as you can see in the trailer, the map is pretty huge. Uh, so I will give a little hint. Uh, by the way, before giving you the coords, I will just say uh, there are many secrets, so enjoy. Uh, czyli mamy tutaj, mm, jest to mapa stworzona przez e, Danish Jumpera, e, jest ona całkiem duża i jest tutaj sporo poukrywanych e, różnych rzeczy, tak więc e, mamy się tutaj dobrze e, bawić. A, tutaj są kordy, nie chcę czytać, nieważne, dobra. E, także ta książeczka nam się przyda, Evil, wiesz? E, sobie ją zostawimy. E, mam tutaj jakieś, wow, mam tutaj zupkę grzybową, e, ender skrzynię i tak dalej.
Dobra. No bo ci ją rzuciłem, a teraz...
Okej, także od czego, Evil, zaczynamy?
No ja zacząłem od wykopywania stone'a, kobla i zaraz ci też trochę podrzucę, zrobimy sobie początkowe przedmioty.
Okej. E, dobra. Jak widzicie, wgraliśmy minimapę. Ja właśnie w tym, e, W tym, czekajcie. E, teraz właśnie sobie zaznaczę tutaj waypointa, e, tak żebyśmy bez problemu mogli e, po prostu tutaj e, w to miejsce wrócić. Ok, zatytułuję na przykład e, spawn. Ok, kolorek zielony może być. I ok, dobra, także mamy już miejsce spawnu. E, Evil, ty też sobie to zrób, żeby, żebyś wiedział, gdzie, e, gdzie tutaj trzeba iść.
No, zaraz zrobię też.
Ok, dobra.
Teraz pora zrobić jakieś itemki.
No, możesz dla mnie też zrobić, nie obraziłbym się.
Czekaj. No spoko, zaraz porobię trochę więcej na zapas. Jeszcze sobie piecyk jakiś machniemy, będzie gites.
Ok, tak więc jak widzicie, gram oczywiście na jeden cztery dwa. Link do, tej do pobrania tej mapy oczywiście macie w opisie, podobnie jak listę wszystkich zadań. I tak samo jak było to w przypadku Melon Survival, będziemy po prostu odznaczać zadania, które zostały już zrobione.
Łapaj.
Łapie! Wow, wow, wow. Okej, coś jeszcze?
Masz jeszcze to. I idź kopać drewno.
Dobra.
Rąbać.
Okej, idę rąbać drewno. E, Od czego, Ewi, zaczynamy? Budujemy domek, czy może e, pochodzimy troszkę po mapie? Zobaczymy, jak to wygląda wszystko.
Wiesz co, możemy najpierw pochodzić po mapie, tylko trzeba się zaopatrzyć w więcej grzybków.
Jasne, okej. E, tutaj pewnie będzie noc, także no zobaczymy, jak to, e, jak to wyjdzie. E, I cóż, powiem wam szczerze, my tutaj nie chodziliśmy zbytnio, byliśmy tutaj tylko na spawnie, robiliśmy tą tabliczkę i tłumaczyliśmy tą całą historię i tak dalej. E, tak więc zobaczymy, zobaczymy, e, co my tutaj mamy. Mam, mam e, Rei's Minimap i zobaczcie, całkiem spora mapa, e, dosyć fajnie to wygląda. Jest tutaj, są tutaj jeszcze jakieś e, inne wyspy wokół e, tej głównej, także myślę, że seria zapowiada się całkiem e, interesująco. Mamy nadzieję, że wam się oczywiście e, spodoba. Okej, ile potrzebujemy drewna, Evil?
Starczy, wystarczająco już masz, chodź.
Dobra, no to lecimy.
Chodź, idziemy przejść.
O, już, już się ściemnia.
Używamy minimapy do luknięcia, czy jak?
E, no, w sumie możemy, nie? Chyba to nie jest nic takiego. To gdzie idziemy najpierw?
Dobra. Idziemy, czekaj. O, tam na lewo, na dole jest coś fajnego, widzisz to.
Dobra, dobra, dobra. Idę, idę, idziemy, idziemy. Zobaczymy, co tam jest.
Albo czekaj, nie biegniemy, nie biegniemy, idziemy.
A, fa masz jedzonko, bo ja mam tylko jedną zupkę.
No właśnie, ja też mam jedną zupkę.
Dobra, no to trochę słabo. Czekaj, ja już ją muszę zjeść w sumie <laughs> nawet. Okej, nieważne. Czekaj, nie wiem, gdzie ty jesteś, zgubiłem cię. A, ściemnia się.
Idź, ja jestem za tablicami, teraz biorę grzybki.
A, okej, dobra. E, mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj wykonać jakieś zadanie. E, chyba najłatwiejsze jest stworzenie łóżka, o ile znajdziemy oczywiście e, owce, a jak nie, to będzie trzeba zrobić z, e, z, z, z pajęczyny, znaczy z tych nici, prawda?
Owce.
Tą wełnę i wtedy, no.
Stary. Ciemno. Trzeba zrobić pochodnie jakieś.
Wiem, że ciemno. Wiem, że ciemno. No, a ma, masz węgiel?
<laughs> Nie, a ty?
Nie? <laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs> Czekaj.
O, tutaj jesteś.
Może gdzieś tutaj jest jakiś w pobliżu na spawnie, coś takiego.
No, mam, mam nadzieję. O, tutaj jest żelazo. Zbieracie, czy nie?
Gdzie ty jesteś?
No tu. Nieważne. Blisko.
No ja jestem przy tablicach.
No, a jestem nad, na tej takiej e, skale, zobacz. Hehe. Tu! Okej, okay, dobra.
A widzę cię, widzę cię, dobra. To chodź.
Nie, czy...
Chodź na dół.
No okej. <laughs> Okay. Czekaj, trzeba, trzeba jakiś węgiel tutaj znaleźć, bo tak to nie ma sensu. Chociaż tam jest podświetlone, wiesz? Widzę teraz na minimapie.
No, faktycznie świeci się.
Dobra, to czekaj, zbiorę tylko tutaj żelazo, bo, bo mamy. Okej, dwie rudy, wystarczy. Dobra.
Ja mam jedenaście.
Wow, no to ładnie.
O, trzcina!
Trzcina? Okej, dobra. To zbieraj. Wow!
Zbieram. Nic ci nie dam.
Wow!
Fajne są tutaj rzeczy.
Wiesz co, wydaje mi się, że nawet moglibyśmy tutaj wybudować nasz domek. Całkiem fajny teren, mam, będziemy już mieli przynajmniej jakiś tam ogródek. Po części. Bo...
Czekaj, czekaj, zobaczę, bo średnio go widzę.
Chodź, chodź, chodź.
No faktycznie szłoby się nawet gdzieś tutaj wbudować, albo nie.
No właśnie, tutaj jest nawet fajne miejsce. Czekaj, tutaj mamy jakąś skrzynkę. Chodź, zobacz co...
To jest taka altanka. Uważaj, zombie!
Gdzie? O! Ja nie mam... Ja, ja nie mam tekstury zombie, także...
Everywhere!
E, także...
Jak ty nie masz tekstury zombie?
No, znaczy mam, <laughs> bo mam tekstur packa na jeden cztery dwa niby, ale zombie nie jest zaktualizowany, więc nie, nie wiem, o co chodzi.
What the hell?
E, dobra, chodź, tutaj jest skrzynka, zobacz co, co tutaj jest w ogóle.
Co tu jest? A, liany.
Dobra, ja to wezmę może.
No weź, weź. E, o, mamy nawet co zasadzić. Czekaj, to ja mam dużo grzybków, to porobię jeszcze więcej zupek grzybowych.
No, no, no.
Postawimy sobie tutaj craftinga, żeby też było i możemy uznać, że to jest nasza taka pierwsza początkowa nawet baza.
Dobra, okej, no to zaznaczę sobie nawet na minimapie, chociaż nie wiem, czy jest sens, bo, e, bo, bo jest to dosyć dobrze widoczne, ale, e, ale, ale, ale sobie to e, mimo wszystko tutaj zaznaczę. Domek. Domek jeden.
Brawo, ja chciałem craftować w, sk w skrzyni.
No, brawo.
Dobra, mamy już dużo jedzonka. Łap, raz, dwa.
<laughs> Jakiś fajny kolor chcę. O, niebieski. O, fajnie, okej.
Ja, ja się na razie nie bawię.
Eee, dobra. I co, i co, i co? Zobaczcie, tutaj jest już koniec mapy, także trzeba uważać. Wow, tam jakieś... Proszę bardzo, nie topesz, hehe. Nie topesz, także fajnie. Powiem wam szczerze, że nie grałem jeszcze tak na jeden cztery dwa na survival.
Netoperek. Złoto!
Gdzie?
Złoto, złoto, złoto! Zombie, złoto!
O!
Złoto!
Zombie! Kurde. Sorry. Ej, tam jest mob spawner!
Ja... Cio, cio, złoto!
Tam jest mob spawner!
Ej, ej, wungiel! Wungiel, potrzebujemy wungla.
Dobra. Czekaj. Muszę to zjeść.
I, ja teraz podziwiam moich widzów, którzy to oglądają, ponieważ ja gówno widzę, a oni pewnie jeszcze mniej. O, jest węgiel, jest węgiel.
Okej. Dobra, to bierz szybko i rób pochodnie. Masz drewno, ja mam.
No, dobra, to czekaj, łapaj.
Chcesz?
Łapaj, łapaj i craftuj.
A, dobra. Dawaj, dawaj.
O, ale uważaj.
Weź mnie tu osłaniaj!
Osłaniam cię, będę bronił T V krzesłem.
Okej. Czekaj.
Złoto, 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 złoto. Nie wiesz, czy drewniany można złoto wykopywać? Nie można.
Nie można.
Fuck. Nie można.
Dobra, osiem pochodni. Raz. Okej, chodź tutaj. Trzeba ogarnąć. Tutaj idzie kolejny zombie. Także trzeba go zabić. Okej. Który masz level? Ja ciągle zerowy.
Drugi, drugi. Oświetl tu.
Okej, dobra. Tutaj mamy już y, troszkę itemów. Czekaj, co tam?
Oświetl.
Oświetlam. A!
Światło chry... Ej, patrz.
O! Co to jest za...
No właśnie, to jest ten N P C. Jakoś się go da uleczyć, ale ja średnio wiem jak, także zostawimy to na razie.
A! Ha. Fajnie, tak więc jeżeli wiecie, to możecie e, dać znać.
Znaczy ja wiem, że tam weaknessem trzeba plus ten, tylko jakoś jak to robiłem na z tym, na legendarnej, to mi nie wychodziło.
Aha. Mhm, okej, dobra. Także tutaj, co było w tej drugiej skrzynce?
E, sam syf. Czekaj, zaraz ci dam.
Okej, bo ja tutaj mam... E, chodź zobacz, bo ja tutaj mam zbroję... O, właśnie. Czekaj, czekaj, to masz... Weź se to, a ja sobie wezmę to. Mam spodnie i hełm. Okej, ile masz zbroi?
Ile chcesz? Trzy i pół.
Ja trzy, okej, dobra, to może być. Spoko.
Oświetl mi tu.
No dobra, spoko. Spokojnie.
Nie dobra, spoko, tylko już.
Dobra, tutaj mam e, żelazo, więc sobie pozbieramy. E, powiem wam, że bardzo fajnie mi się gra. Na szczęście udało nam się znaleźć, bo już, już traciłem nadzieję w to, że, w to, że znajdziemy jakąś ciekawą mapę. E, zależało, zależało nam na tym, aby znaleźć coś, co nie jest tak bardzo popularne. Wy nam tam sugerowaliście jakieś e, Antfarm i tak dalej, ale to jest Skyblock i tak dalej, to bardzo jest popularne, dlatego też nie, nie chcieliśmy po prostu z tego e, nagrywać. Okej, tutaj jest złoto, a złoto nie da się kamiennym, nie?
No właśnie, nie, przed chwilą ci to powiedziałem.
O, no. Chociaż drewnianym chyba.
Kurde.
Ale dobra, nieważne.
Może się pomyliłem, nieważne.
No.
Um, ja sobie zjem jabłuszko, jabłuszko.
Okej. Także czekaj, czekaj, yy, chyba zadanie znajdź mob spawner, to było znajdź, czy...
Nie, chyba y, zrób.
Aha.
Znaczy wiesz, mob trapa.
Aha, tak, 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 no. No to dobra, zobaczymy.
No, no to ja się tym zajmę pewnie kiedy indziej.
Okej, tutaj jeszcze ogórki chodzą.
Melony.
Chcesz ogórka? Cre- w sensie creeper.
Nie.
A!
Nie, nie. No! Mm. Nie dawaj się wybuchać.
A, kurde! <laughs> No, żyję.
Jezu, co za ciapa, żyjesz?
Ale przynajmniej mam ten. Yy, mam troszkę węgla. Także spoczko. Pozbieramy sobie. O nie, zaczęło padać. A, fuble.
Deszcz?
No. Czekaj.
To chyba u ciebie.
Tutaj, tutaj są grzybki.
Jak ty tu wyszedłeś?
No jak to jak? Normalnie.
Aha, świnka.
Szkiele, szkieleton. Dobra, ja się nie zajmę. Okej, dobra. Szybko, szybko.
Ha, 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 ha.
No nie, no nie. Ty masz już żelazny miecz? Czy mi się wydaje?
No, wydaje ci się.
No. Właśnie, właśnie, dobra.
Dobra, możemy w sumie już wrócić do naszej bazy i może coś lepiej się rozbudować, co?
E, no.
Fuck, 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 fuck!
Nie! <laughs> Evil.
To było fuck!
<laughs> O kurde.
To wszystko było zaplanowane.
Zobacz, tam też jest jakieś drzewko, nie? Też tam będzie się trzeba wybrać, tam jest jakaś wyspa z drzewkiem. Także fajnie. Okej, a... Dobra, zginął.
A.
Nowe dźwięki są w jeden cztery, także fajnie.
Złoto.
Okej, okay. Czekaj, no to co, może tutaj... Ja, ja ten ogródek wygląda, jakby był jakiś zniszczony, może byśmy go tutaj jakoś ładniej zorganizowali, co ty na to?
No, przydałoby się.
Dobra, to czekaj.
To ja zbieram.
Pozbieraj wszystko, co potrzebne. E, trzeba zrobić motykę.
No właśnie o tym samym też pomyślałem i byłem ciekawy, czy wpadniesz na to.
Mhm. Wpadnę, wpadnę. Eee, czekaj, potrzebujemy trochę...
Pinki i mózg, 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 mózg. Pająka.
Troszkę... E, tych, tych, tych płot, płotków.
Właśnie, czekaj, czekaj.
Mhm.
Słyszę pająka. Chodź, musimy zabić pająka.
Po co? A!
No.
A! Padam.
O, o właśnie, o tego mi chodziło.
Dobra, jest.
Dzięki. E, potrzebujemy jeszcze jednej. E, no, tego.
Okej.
<laughs> Ale jestem rozgadany dzisiaj.
Dobra. <laughs> Czekaj, muszę zjeść sobie to.
E,
Dobra, ja tutaj, wiesz co, w sumie wrzucę do tej skrzynki to, co jest niepotrzebne mi. W tej chwili może ci się przyda.
Um, ja potrzebuję w sumie trochę stone'a.
O, tam na, na, nasionka ci dałem. Więc spoczko. Dobra.
Musielibyśmy zabić jeszcze jednego tego pająka, wtedy byśmy mieli achievement.
Mhm, okej.
Znaczy, nie achievement, jedno zadanie.
Wiem, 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 wiem. Spoko. Dobra, widzę, że tam już przepalasz żelazo, dobra. E, czekaj, ja tutaj mam trochę sześć płotków tylko, także nie wiem, czy styknie, raczej na pewno nie. Potrzebuję jeszcze troszkę drewna, żeby to wszystko zrobić. E, masz tą motykę? Zrobiłeś ją, czy nie?
Um, już robię.
Okej, dobra, spoko. Dobra, ja sobie biorę tak i idę tutaj to ogarnąć.
Dobra, zrobiłem.
Dobra. Aha, czyli to wygląda w ten sposób. Dobra, czekaj, tutaj muszę rozwalić. I okej, wy...
Extreme Makeover Home Edition.
No, weź sobie jeszcze ten, weź sobie jeszcze e, dirta, bo tutaj trzeba jednego dołożyć. Dobra, jakoś...
Mam chyba przy sobie. W ogóle mam Cocoa Beans z tego co widzę i nawet nie wiem skąd.
No, bo ja, ja wrzuciłem je do skrzynki. To może wziąłeś, nie wiem.
Może, może, może.
Okej, dobra. Najpierw to wyrównam sobie, a później dołożę jeszcze yy, ten, ten. W sumie też moglibyśmy zrobić później e, te ściany, które zostały dodane w jeden cztery, wiesz, które?
Jakie?
No nie wiesz, że ściany są?
Nie, nie wiem.
No to jak nie wiesz, czekaj, zaraz ci pokażę. Masz trochę kobla? Masz, patrz.
Um, nie wiem nawet. Ja teraz sobie robię jeszcze jedną motykę, bo mi się zużyła. Czaisz?
O, zobacz. Patrz, chodź tu. Look.
No, patrzę.
Czekaj.
A, te!
No, o to chodziło.
No, a to to wiem, że jest.
To potem będzie można zrobić, a na razie, na razie chyba nie warto. Dobra.
Dobra, to też było specjalnie.
Mhm, jasne. <laughs> Czekaj. Okej, tutaj chyba...
Daje więcej emocji w naszych odcinkach.
Dobra, tutaj chyba wszystko jest. Dobra, czekaj, sobie to rozwalę. Kurde, te liany mnie denerwują, bo kładę sobie na nich te, e, te, te bloczki.
No właśnie, też tak mam.
Aj, rozwaliłem tutaj drewno, nieważne. Będzie nam padać na głowę. E, Okej, muszę zrobić sobie jeszcze tutaj troszeczkę tych płotków.
Przydałoby się jeszcze jednego pająka zabić, ale no niestety.
No nie ma nic tam na pewno?
No nie, tylko creepery.
No, szkoda. Dobra.
A już byśmy mieli jeden achievement, znaczy kurde, zadanie.
Okej, tak.
Co ja mam z tymi achievementami? Nie mam pojęcia.
Dobra, tutaj wszystkie płotki już postawiłem, teraz trzeba zrobić jeszcze tą e, furtkę, nie? Tylko... Tylko, tylko czekaj.
Masz drewno?
Mam. Albo w sumie nie, będziemy wychodzili tędy. Bez sensu.
No, dziura też jest spoko. Jej! Fun level!
Wow, ja pierwszy. Okej, to czekaj, e, tutaj trzeba coś zasadzić chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Marihuaninę.
Tylko że będziemy tutaj biegali po tym? Tak o, tak chamsko.
No, chyba tam się nic nie stanie, to czekaj.
No dobra.
Ale to jakoś tak szprytnie. To może zrobimy tak, że ten rząd będzie melon.
Dobra. Okej.
Okej, idealnie starczyło.
Dobra.
E, I czekaj. Pumpkin mamy jakieś?
E, no, czekaj, zaraz ci powiem. Tak, mamy pięć. I melon pięć. Cocoa beans pięć. I jeszcze jedno ziarenko zwykłe.
To poczekaj, tu mam taki idea, żeby ten rząd, co jest tutaj te dwa, poświęcić na pozostałe ten.
Mhm. Łap, to łap, łap. Ja ci dam wszystko.
Dobra.
To co mam tutaj.
A, ale mam inwencję twórczą.
O kurde, creeper. O kurde.
Nie!
Uważaj, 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 uważaj.
Gdzie?
Nie, nie podchodź do niego, <laughs> nie podchodź do niego, debilu. Czekaj.
O fuck. Aj, nadepłem.
Jest. No nie, dobra, nieważne, że nie też ważne, że nie wybuchł nam tutaj. Także spoko.
Bitch, please.
E, czekaj, nie mam żadnych kości. Byśmy sobie może ruszyli.
Nie, jeszcze. Albo? Czekaj. Nie, mam jedną strzałę, ale to nie jest kości.
Dobra. Czekaj, tutaj te skrzynki mogę w sumie zabrać z... E, stąd.
No, nie przydadzą się już tym zombiakom.
No właśnie. <laughs> Z pewnością.
E, Okej, i teraz tak. Posadzimy może tutaj tak. Oj.
Dobra.
No i co? Na razie chyba tyle starczy, nic więcej tutaj nie ma do roboty.
A, to się nie otworzy, zapomniałem. Czekaj. E, Okej, także fajnie. To jest dosyć fajne miejsce, żeby, żeby tutaj sobie zacząć. Mam nadzieję, że, że będzie w porządku. Okej, też odłożę tutaj to, co jest mi jak na razie niezbyt potrzebne, chociaż weź sobie tam parę jabłek.
Mm, mam pięć przy sobie, także też nie potrzebuję.
A, dobra, to ja, ja mam sześć. Okej, dobra.
Jeszcze Rotten Flesha sobie zabiorę.
Eee...
Gunpowdera mamy dużo.
O, przyda się kiedyś tam, <laughs> gdzie mogli... Yy...
Pająk, pająk, pająk!
Gdzie? Dobra, dawaj, także będzie jedno zadanie?
Będzie. Kurde, dzięki.
Spoko.
Ja, ja tu rozwalam sobie jednego klocka. I co, i co? I dupa.
Fajnie. Dobra, czekaj.
Szukam jeszcze jednego.
Szukamy, no, szukamy. I, i myślę, że będziemy mogli zakończyć odcinek, jak go znajdziemy, albo i nie znajdziemy w ciągu najbliższych pięciu minut. E, ale spoko, dobra, czekaj. Weź, zbieraj grzybki, bo grzybki też się przydadzą w sumie. Muchomory najbardziej.
Hmm, ale wiesz co, tak nie widzę pająka, z tego co się orientuję, to w dzień one się nie respią. I musielibyśmy zejść do jakiegoś cave'a, ale to już raczej nie na ten odcinek.
Chociaż a tutaj coś jest, czekaj.
Patrzcie w ogóle ile tu jest cave'ów.
M- masakrycznie dużo.
No.
Masakra.
Nawet nie, nawet nie mam tego.
Dobra, to co, wracamy do naszej, do naszej bazy, bo, do, bo domkiem ani niczym innym tego nazwać nie można.
No, chyba trzeba będzie.
E, I kończymy, także nie udało nam się dzisiaj niestety nic wykonać, ale e, zapoznaliśmy was z tą mapą. Mam nadzieję, że wam się spodobała. E, wow, patrzcie, tutaj jest tych, tych kałamarnic, czy jak coś tam zwie.
No, kałamarnic. Może warto by je zabić jednak, co? O, właśnie, czekaj, tu jest mućka.
A, jest, no.
Młoćka. Trzeba ją przyprowadzić.
Wiem, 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 dobra, czekaj, e, to weź sobie tam.
Zajmiesz się tym?
No mogę, tylko powiedz mi, ale mamy wheat, czy nie?
Wheat?
No wheat, wheat.
E, no, mamy.
A, mamy, okej, dobra, to powiedz mi, gdzie mamy ją tutaj po prostu ją zgarnąć.
Właśnie nie za bardzo tutaj. Albo nawet to chyba zostawimy i zrobimy w następnym odcinku, bo jak... Patrz, bo i by trzeba było wybudować jakieś też pomieszczenie, żeby sobie tutaj żyła.
No dobra, to może wy...
Na przykład tutaj gdzieś, wiesz?
No, no, no i tak, żeby były też tą świnki, nie?
Ale to już...
Jak, jak się uda.
No, tam była jedna gdzieś, wiesz?
No dobra, dobra, spoko.
W oddali.
E, także co, kończymy. Kończymy, kończymy na dzisiaj. E, jeżeli wam się spodobało, to zapraszam was do komentowania oraz do oceniania. E, dosyć długo szukaliśmy tę mapkę, ale na szczęście udało się, więc e, w najbliższym czasie możecie spodziewać się całkiem sporo e, odcinków z tej serii. Dzięki Evil za odcinek. E, całkiem sporo udało nam się zrobić mimo wszystko, że nie wykonaliśmy żadnego zadania, e, ale całkiem dużo udało nam się zrobić.
No, dzięki.
<laughs> Odejdź ode mnie.
No, no co, po co się wypinasz?
Ach. <laughs> Tęskniłem za tym, także cóż, dziękuję wam bardzo, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do usłyszenia.
Tak. Pa, pa.